W sto lat po chrzcie Polski na dzisiejszym Ursynowie, w środku mazowieckiej puszczy, książę Konrad osiedlił Bernardynów z Mogilna koło Kruszwicy. W roku tysiąc dwieście trzydziestym ósmym zbudowano drewniany kościół. Parafia Świętej Katarzyny, najstarsza w aglomeracji warszawskiej. W tej pięknej okolicy, w pobliżu nowej stolicy Rzeczypospolitej Obojga Narodów, budowali letnie siedziby rezydujący w Warszawie arystokraci. Lubomirscy w Natolinie. Od marszałkowej Izabelli z Czartoryskich pałacyk Rozkosz odkupił Niemcewicz. A niegdyś biegł tędy na wskroś przez pradolinę Wisły szlak kupiecki z Francji do Kijowa.
Jak powstawała gmina Ursynów, zakładano, że będzie krach finansowy, krach polegający na tym, że w ogóle gmina nie będzie mogła funkcjonować, a cała infrastruktura miejska będzie w rozkładzie.
Ze wszystkich dziesięciu gmin warszawskiego Wianuszka do centrum stolicy najszybciej dojechać można z Ursynowa. Dwujezdniowymi drogami szybkiego ruchu, po estakadach z wielopoziomowymi skrzyżowaniami, a także metrem. Ursynów jest jedyną gminą, którą z centrum stolicy łączy kolej podziemna. Pospiesznie budowana wielkopłytowa sypialnia Warszawy, szare blokowiska z epoki późnego Gierka. Dziesiątki tysięcy mieszkańców Ursynowa, ozdabiając zielenią swoje domy, uczłowieczyły krajobraz betonowych graniastosłupów.
Najwięcej inwestycji w wianuszku warszawskich gmin lokalizowanych jest od lat w gminie Ursynów. Dotyczy to przede wszystkim budownictwa mieszkaniowego. Domy wielorodzinne budowane są na osiedlach usytuowanych we wschodniej części gminy Ursynów, w obszarze ograniczonym od południa Lasem Kabackim. Wielce zróżnicowana architektonicznie zabudowa realizowana jest przez inwestorów będących w głównej mierze spółdzielniami mieszkaniowymi Wyżyny, Natolin, Klub dwustu, Pax, Imielin, Jary, Osiedle Kabaty, Przy Metrze i Ursynów, a także Spółdzielnia Inwestycji Mieszkaniowych. Budownictwo jednorodzinne w tej części Ursynowa intensywnie wypełnia puste enklawy wśród wysokiej zabudowy. Równocześnie widoczna jest ekspansja niskiej zabudowy na terenie Pasma Pyrskiego i Łęczycy, w krajobraz tradycyjnie rzadkiej zabudowy siedlisk włościańskich i stawianych po sąsiedzku domków warszawskich chłoporobotników. Nowa architektura powoduje rewolucyjne przekształcanie krajobrazu. W gminie Ursynów realizowane jest najwyższe jakościowo budownictwo mieszkalne z podziemnymi garażami na osiedlach zamkniętych i strzeżonych, co wskazuje na preferowanie Ursynowa przez zamożnych mieszkańców Warszawy. Współczesny Ursynów, dzielnica Warszawy, a potem autonomiczna stołeczna gmina, zaistniał ponad dwadzieścia pięć lat temu jako wielka sypialnia stolicy budowana na pustych podwarszawskich sadach i łąkach, które zostały wywłaszczone i przekazane spółdzielni budownictwa mieszkaniowego Ursynów. Rozpoczęła ona projektowanie i budowę miasta ogrodu. Pierwsi mieszkańcy zamieszkali na Ursynowie w styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Wyrosło tutaj wielkie osiedle dla stu tysięcy mieszkańców stolicy, w architektonicznym kształcie blokowiska, typowego dla tamtej epoki. Inicjatywa mieszkańców przy współdziałaniu organizacyjnym Spółdzielni Ursynów uczyniła z betonowego krajobrazu oazę zieleni i placów zabaw dla dzieci z pełną społeczną i kulturalną infrastrukturą.
W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym ze Spółdzielni Budownictwa Mieszkaniowego Ursynów wyodrębniła się Spółdzielnia Inwestycji Mieszkaniowych Ursynów, która kontynuuje inwestycje na terenie Ursynowa, uzyskując także nowe lokalizacje. Na bliskim Ursynowie wzdłuż linii metra powstają nowe budynki, w nich sześćset mieszkań z parkingami podziemnymi. Spółdzielnia Inwestycji Mieszkaniowych Ursynów wznosi budynki nowoczesne, trwałe, dobrej jakości i o wysokim standardzie. Spółka Pomorze, dawne bydgoskie przedsiębiorstwo budownictwa przemysłowego, zrealizowała na Ursynowie jako generalny wykonawca wiele obiektów Warszawskiego Centrum Onkologii. Pomorze zbudowało, również jako generalny wykonawca, blok szpitalny w Instytucie Kardiologii w warszawskim Aninie. Pomorze wykonało także remont zabytkowego pałacu w Teresinie koło Sochaczewa, adaptując go na ośrodek rehabilitacji i wypoczynku rolników, Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Pomorze specjalizuje się w budowie i modernizacji obiektów szpitalnych, buduje również domy mieszkalne. Białostockie przedsiębiorstwo budowlane Wersal Podlaski realizuje na warszawskim Ursynowie inwestycje mieszkaniowe. Wersal Podlaski ukończył przy ulicy Belgradzkiej budowę domu z ponad stu pięćdziesięcioma mieszkaniami i z garażem podziemnym. Wersal Podlaski realizuje przy ulicy Wąwozowej i przy ulicy Stryjeńskich zamknięte osiedle. Ponad dwieście dwadzieścia pięć mieszkań z garażem podziemnym. Liczne realizacje Wersalu Podlaskiego charakteryzują się nowoczesną architekturą i wysoką jakością wykonawstwa. Wersal Podlaski rozpoczął przy Alei Komisji Edukacji Narodowej budowę osiedla o zróżnicowanej wysokości budynków, sześć domów mieszkalnych od siedmiu do szesnastu pięter. Ursynów to najbardziej sprywatyzowana gmina w Polsce. dziewięćdziesiąt dziewięć procent podmiotów gospodarczych działa w oparciu o prywatny kapitał. Poza potężnym budownictwem i drobnymi usługami dominuje tutaj nieszkodliwa dla środowiska działalność gospodarcza.
Wiele firm produkuje to, co nazywane jest wartościami niematerialnymi: oprogramowanie komputerowe, opinie konsultingowe oraz opracowania z zakresu badania opinii publicznej i public relation. Ponadto rozwija się na Ursynowie przemysł audiowizualny. Na Ursynowie zbudowano również tak zwane biurowce do wynajęcia o najwyższym standardzie wyposażenia, jak na przykład Natpol Business Center. Z wielkimi hangarowymi supersamami budowanymi przez kapitał zagraniczny nie mogą konkurować małe targowiska. Jednak polski kapitał kupiecki Ursynowa, wiążąc się w duże spółki kapitałowe, buduje własne centrum handlowe, tak zwany Ursynowski Fortepian, czyli pasaż handlowy na skraju. W gminie Ursynów działa dwadzieścia pięć szkół podstawowych, w tym dziesięć niepublicznych, piętnaście gimnazjów, w tym dziewięć niepublicznych, trzynaście liceów ogólnokształcących, w tym dziewięć niepublicznych. W szkole amerykańskiej uczą się dzieci dwudziestu pięciu narodowości. Wszystkie szkoły posiadają sale gimnastyczne i prowadzą zajęcia na krytych pływalniach. Stowarzyszenie Przymierze Rodzin prowadzi szkołę przyszłości wychowującą młodzież do współżycia w zjednoczonej Europie. Adam Krasiński, wnuk wieszcza, w roku tysiąc dziewięćset szóstym ofiarował towarzystwu Seminarium dla Nauczycieli Ludowych studwudziestohektarowy folwark wraz z ursynowskim pałacem. W pięćdziesiąt lat później objęła go we władanie Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego. Zasłużoną uczelnię ukończyło kilkadziesiąt tysięcy specjalistów praktyków i wielu wybitnych uczonych. Dzisiaj S G G W to jedenaście wydziałów, międzywydziałowe i międzynarodowe studia w zakresie nowoczesnego agrobiznesu, Wielkie Centrum Naukowych Badań Podstawowych i Praktycznych, a w przyszłości Uniwersytet Warszawy Południowej.
Rząd Rzeczypospolitej, współpracując z Komisją Europejską w Brukseli, utworzył w Poradziwiłłowskim Pałacu w Natolinie Kolegium Europejskie, szkolące wysoko kwalifikowanych specjalistów do pracy w administracji unijnej. Natolińskie Kolegium Europejskie jest filią Uniwersytetu w Brugii, otwartą dla studentów ze wszystkich krajów Europy.